Umrzesz. Albo masz
Oho. O nie!
No! Ja pierdzielę, co debil tu kamienie kładzie! Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jest z nami Hubcio, Don oraz Alko. Bierzemy Dead Harda, Żelazną Wolę, Dreszcz oraz Zaradność. Dreszcz, Zaradność, czyli najlepszą kombinację pod lupowanie się. Bierzemy także fioletową apteczkę z dodatkami i wymienimy się za latarkę z Donem.
Chodź pan do głównego po
Don.
Czyli
swoje
Ogłoszenie.
narkotyki.
narkotyki, tak, to jest moje ogłoszenie, że my tutaj jesteśmy zmuszani, bo musimy oddawać dla Pata, bo on jest uzależniony.
Narkotyki. Gdzie ty masz narkotyki?
Proszę oddawać moje. No tu leży.
To są narkotyki.
Give me this shit. O, dobra, ja z Alko nie gram, bo Alko wywala geny.
Ciekawe, gdzie przyjdzie Nurs. Alko
<laughs> No ale
Proszę technika.
sabotuje grę.
mówię.
Technik.
O nie, zakrwawiona, cała upocona.
No nie wiem, czy upocona, bo w sumie walnęła jak tego, jak była zmęczona po teleportacji. Jakie nie gra...
Ona leci za mną. Chyba.
Za mną leci. Dookoła kamienia się z nią lupuje świetnie. A, jednak nie.
Robię obok Killer Shacka.
Tutaj można łatwo trójgena zrobić, więc nie wiem, dwa po stronie świątyni można zrobić i tego. I już reszta niech się dzieje walanie, bo z nią się zawsze zgadzać trzeba. Dokładnie,
Co to za pierdoły, siemanko.
O, cześć. Dobra, wracam z powrotem.
dokładnie Hubert. Ja wiem, że ty się zgadzasz.
Co Alko mówi?
No, mówiłam, że się zgadzasz.
Tak.
Idziemy do świątyni robić gena ładnie, żeby nie było trójgena. Rozumiesz? Rozumiesz.
Rozumiem.
Mam nadzieję.
Lepiej byś tego nie wytłumaczyła.
Czekaj, idź robić gena, ja sobie patrzę jeszcze, czy tu na pewno jest trzeci gen.
Ja sobie zaraz tu
No właśnie tak robię.
Tak, jest tam trzeci gen.
umrę i będzie mi smutno.
No i git, umieraj. Za narkotyki. Za zmuszanie nas.
Ej, dobra, idę stąd.
No właśnie byś mógł odbiec stąd, wiesz?
Zielona hak.
Ono jest jakaś wylana, skoro Pata tak długo goni.
Nie. <laughs> Nie zdążyłem już dobiec do palety.
Ja tam nienawidzę palet na nursce. Jest pewna śmierć.
No ale wiesz, jak była metr ode mnie, no to paleta jedyne rozwiązanie.
Ona leci do mnie, guys.
O, matko, masz DS-a?
Nie. Ale mogę udawać, że mam Borrowa i DS-a.
A, bo tu <laughs> słyszałem. No wiesz co, może tego nie rób.
Kolejne ogłoszenie, szukam ludzi do gry, dziękuję.
Jak ona kogoś powali, to gen się psuje obok.
A.
Alko.
Jak myślisz, zobaczy mnie tu?
Aha!
A, raczej pójdzie po Alko.
Aha! Ja też szukam ludzi nowych do grania, bo w inną grę do grania, o tak
No.
Nie.
ustalmy.
Był dźwięk oślepiania, ale nie było już oślepienia samego.
Mhm.
Unbreakable! Proszę, zdążysz, zdążysz, zdążysz.
A jeszcze popem. Ciul widziała mnie. Jak nic. Idę stąd.
Leci za mną.
Jestem na pacjencie.
Ile? Dobra.
Ona kamienie bije, jak to górnik jest.
<laughs>
Kurnik.
Minecrafta gra.
O Jezu, co to był za lag w ogóle, halo.
Pat, nie patrz, tylko ten, Hubert, do cholery jasnej.
<laughs> Co?
Żeś mnie zblokował.
Jak cię zablokowałem niby?
O, pak wykręciła szmaciura.
Mata. Piu!
O, nie siadło.
Nie, nie ten kąt. Jakby się o kamień nie zablokował, to by była opcja.
Ej, widzieliście, że ona ma skażoną?
Jak skażoną.
Aha.
Że blokuje
<laughs>
No właśnie teraz...
geny.
Jak to?
A nie, aha, widzę zablokowany gen, to
O, ktoś tam sobie lubi biegać, widzę na rannego. Proszę mnie zdjąć. Czy mam 4% napierdalać?
Off outplay.
4%.
Wszyscy biegają na rannego.
No właśnie widzę. I to tak wszyscy tak, nie wiem, jak dzieci we mgle.
Ona się lupuje sama ze sobą teraz tam.
Hubert, ściągniesz?
Jestem w cholerę daleko.
Ja spróbuję, ale pewnie się wróci tu.
A, to ja idę, ja idę. Ja idę.
Ja już jestem pod. Dobry.
To stwierdzałem.
Dobry. <laughs> Pierdolę.
<laughs>
Nie widziałeś mnie. Ta idzie do was generalnie. Easy peasy z tą szmatą. Zostawiła mnie!
Robicie gdzieś gena?
Się denerwowała, że jej robię gena na oczach.
Alko? Alko leczu?
No nie, blinka zrąbała.
Nie no, żartuję.
Dobra, wiszonko będzie.
No i chuj. A, dobra, leczymy się?
Ju.
Typowo?
To nas, na nas, kotek.
Bo jakoś dziwnie zblinkowała na początku chyba do gena. Chodź do tego gena.
Tam chodź, do Killer Shacka.
Aha. Git.
Mhm. Możesz mnie wyleczyć, nazwać i robimy.
Się turlaj tak, się turlaj do mnie.
To robiliśmy?
Dobrze.
No.
Po coś wziąłem tą latarkę. Znaczy, no, wymianę.
Co? Ona idzie do was.
Te narkotyki twoje.
Nie, ona mnie zgubiła.
Narkotyki.
Co jest?
Chyba...
Kamień jest jebany! Co jest? Ale ona przecież miała się tepnąć przez kamień i ona nie, przez ten kamień się nie tepnęła. Aha. Szuka, kuźwa.
No jakim prawem to nie był kąt?
Ale jeżeli ona się tepa przez kamienie, to ona ma spowolnioną teleportację? Bez sensu.
Nie, normalnie się teleportuje, tylko jest problem, żeby wyliczyć.
No
Żeby być idealnie za kamieniem.
to fajnie.
To jest największy problem kamieni.
No ale kuźwa, ona miała na maksa teleportację i teleportowała się przez odległość tego kamienia, co widziałeś. Dosłownie.
Jeżeli patrzy w dół, to może się teleportować na jaką odległość chce.
Do końca?
Tak.
Do haka, sprawdza.
Nie, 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 nie. Podnosi alko.
Ej, mam adrenalinę. O kurde, jakbyś wykręcił szybciej, ale dobra.
Chyba i tak zadziała adrenalina z haka, czy nie? Don?
Kurwa, zabiłem się.
To idzie do ciebie, Pat.
Nie było tematu.
Wiem.
Mózg mi się zwiesił.
Możesz mnie na kłamać ściągać.
To gdzie ten hak?
Jak... I co?
Hacz był w głównym budynku.
Super.
A.
Kolejna latarka poszła.
No i adrenalina mi się kurwa przydała. Nie
Kotek.
Ale to całun?
potrzebuję twojego.
Czyli ten słoik na szczęście.
Clown. I on umie używać
Hubert.
No i teleport
przyspieszenia.
Widzę.
przejście. Na co gramy?
Widzę.
Klauna. I on ma popa na pewno.
Clown.
<laughs> Siekłem go tym jeszcze.
Bo nie ma ruiny.
To jest
Apteczka.
Nami się niech tu nie przyjmuje.
logicznie, że na mnie idzie pierwszego, nie?
O, Hubert, jesteś pierwszy goniony. Byliśmy trzech przy genie. Clown wybrał ciebie.
<laughs>
Patrz, patrz to, patrz, patrz, chodź tu,
No i co ja poradzę?
To ja?
patrz.
Jak chcecie robić w głównym?
Ja kucałem cały czas tutaj, a Hubert w tym czasie zamiast uciekać kręcił gena, więc ja już wiem, dlaczego on pierwszy zawsze dostaje wpierdol.
No miałem
Chodź do głównego zrobić
Knockout?
sprinta, no to...
Nie, dobra.
gena, bo w głównym...
Aha, ty jeszcze się ganiasz, dobra.
Idę na główny.
Myślałem, że krzyk, że leżysz. I tak cię szukam.
No rypnij mnie, śmieciu. Uderz, no.
Właśnie widzę, jak się tam Hubert gania.
Gdzie jest piwnia?
Hanakofobia na pierwszym.
Ej. <laughs>
Ja się wyleczę,
Leci za mną.
Rzuca mi kolejne i
tyle tam.
Leczysz?
nic nie...
Dobra.
Czemu tu nie ma nigdzie palety?
<laughs> Zapytaj Huberta.
Ktoś popalił.
Ale nie, to nie chodzi na to, że popalone, po prostu tu nie ma palet.
No nie, rzucił we mnie.
Nie, w tamtej okolicy rzuciłem tylko jeden, tutaj bliżej haka ten wszędzie.
A masz, gnojarzu, a masz jeszcze raz, a masz jeszcze raz, a masz.
Ej, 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 połowa? Kurwa, a nie, bo potem.
Nie, i tak by nie dał rady. Tak był za blisko. On do was leci. Wy robiliście tam gena, czy nie?
Dom.
Ach, on za mną leciał w taki sposób
Nie.
A nie.
dziwnie. Spoko.
Ty to ściągniesz, ja mam gena na końcu.
Mhm.
A ja, ty jeszcze nie chciałeś.
Build zaradność kotek, a i tak nie mogę przeskoczyć szybciej przez te palety, przez okna. Gdzie ty ten granat rzucisz?
Alko?
Ojeny.
Tak? To nie tak.
Pani by gonga chciała tutaj dostać za te 4%?
Nie.
Powiem ci, mogłoby wyjść, jak zdjąć ten słoik.
Ojej, on był tu, nic nie widziałem.
Ej, w sumie wyobraźcie sobie, że jakiś chłop chce strollować gry i się zabić na pierwszym haku i ściąga się sam z haka. Co wtedy on robi? <laughs> DC.
To co tam był? Tak.
No co tam śmieciu?
Tam, gdzie ja wcześniej robiłem. Czyli na prawo od haka tego, pata.
Zajebiście. A widzę, widzę, widzę.
Jak tu wszystko zaminowane jest.
Ja leżę, idę do piwni.
On nie ma popa.
O, pa!
No! <laughs> Nie umiem tego wytimingować, co jest?
Albo ma Lightborna?
Nie ma Lightborna, bo się normalnie tego oślepiało. Za późno oślepiałem po prostu.
Czemu? Jestem debilem.
Chyba mnie widział. A tu jest śmierć po prostu.
To moje życiowe motto, Alko.
Don, ściągniesz, bo ja gena kończę.
A to ja pójdę ściągnąć, Don kręć.
Kurwa, i nie mam jak.
To Pat pójdzie.
Ja mam przypał.
Wy macie tam dwa geny mocno zrobione, z tego co widziałem.
No.
Dokładnie.
Tak.
Ja. Ten przy Kieleszaku został wykręcony, czy gdzie?
Nie, został właśnie wykręcony po drugiej stronie.
No to chodźmy do Kieleszaka, tam był dobrze gen zrobiony.
Wraca się chyba do tego.
On tam stoi, to nie wiem, czy chyba chcesz tam iść.
On mnie nie goni właśnie, już przestał.
No, do cholery.
Ja kontynuuję tego gena.
Masz DS-a, Hubert?
Tak.
A tu jest gen. I ty.
Mogłem wziąć zamiast tego DS-a.
Jezu, chce mnie ktoś asekurować, bo ja jestem na dętkę.
Idę, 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 idę.
Jak tam Alko ci się sprint przydał?
O Boże.
Od adrenaliny.
No leave me, no. No.
On nawala tymi butelkami jak szalony.
Idę, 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 idę.
Ja już zrzucam paletę jak idzie, bo po prostu nie chcę zginąć, nie?
No teraz to można.
Nie, pójdzie za mną.
Za mną.
Co?
To za kurwa. Dobra, to się raczej spróbuję.
Pieprzaj. O, no nie. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
Ja otwieram jedną bramę jak coś.
Aha.
Palety niszczy teraz?
Jasne. Leci za mną dalej.
Czy on przypadkiem nie ma fire upa? Albo brutalną?
Dobra, jestem na tej samej palecie.
Za tym takim domkiem wysokim jest otwarta brama na 9.
Mhm.
Ja zaraz będę leżeć, więc śmiesznie.
Ja mogę osłonić, gdzie jesteś.
Na T-wallach.
O Boże.
Jednych.
Gdzie wy?
No wyjdź ode mnie!
Ty się...
Chyba cię patrzy w górę, nie wiem.
Bitch. Ty, kurwa, cieciu jebany, chodź tu.
<laughs>
Jak się nie będzie patrzył w górkę, to powinno dać radę.
Będzie mnie gonił? Nie, nie będzie.
Dobra, stój Hubertu, gdzie jesteś? Ej, bo się zaraz serio wszyscy wywalą.
Nie, dobra, ja bym chciał, żeby on mnie podniósł.
O, Pat, błagam.
Ale nie, oczywiście, że nie.
On ma coś z tym!
Bo jakim prawem to nie wchodzi, to ja nie mam pojęcia.
Mam już pół wigla. O, zarąbiście, wstanę na dziadku jeszcze, tak.
Ten hakalko ty rozwaliłaś?
Nie.
Ja rozwaliłem.
Świetnie ci powiem.
Aha, to on poczekaj, uciekaj stąd, uciekaj Hubert stąd. O!
Uciekaj. O, dziad!
Ładny?
O, bitch!
<laughs> Tak też może być.
Bo nie wiedziałem, o co ci chodzi, w sensie w jaki sposób uciekaj.
A.
Nie widziałem, że już tak bardzo masz tego dziadka załadowanego.
Jestem na wstanie, jestem na wstanie.
No weźcie powstańcie, bo on mnie goni.
Już?
Gdzie jest druga brama?
Ja mam jeszcze dziadka tak samo. A nie, podnosi mnie.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest pierwsza.
A, dobra, tu drzewo było akurat, <laughs> nie było opcji.
Za tym drewnianym domkiem jest otwarta.
Ja mam DS-a, mam dziadka, więc na chillku.
Za drewnianym domkiem, a tutaj.
Lecę na Tiwole, najlepsze miejsce do lupowania.
Ktoś mnie ściągnie wtedy?
Ja mogę.
Tu są Tiwole, dobra, nie idę na Tiwole jednak.
Dobra, ja idę pod bramę.
Bo ja jeszcze nie wisiałem.
Pat po drugiej stronie, wiesz, gdzie jest brama.
Aha, <laughs> to dobrze, że biegnę tutaj.
Ja jestem przy jednej z bram za tym domkiem, nie?
No też.
To my się poleczmy. Sobie tutaj.
Jezu, to dziękuję za ten hak, naprawdę, uratowałeś mi tym życie w tym momencie, nie?
Dobra, to biegnę chociaż do tej lupy.
No już dobra, przestań.
W końcu nie zginąłem.
O, znalazłem jeszcze paletę.
No.
Dokładnie.
Zawsze to samo.
Tak to jest, kiedy się leczy trójka osób.
On ma fire upa jak nic.
Ty się, Hubert, jeszcze wyłożysz, zobaczysz.
O.
Kuźwa, nie przepowiadaj takich przepowiedni mi tutaj.
Ja wiem, że ty się wyłożysz.
Chyba wolno chodzę.
O matko, to trzeba będzie o nie, wracać tak.
On tu się patrzy.
Otwieram bramę jak coś.
Zapierdalam.
Chodźcie, wyleczymy szybko.
On za mną leci.
Jezu, moja tekstura weszła w twoją teksturę.
Zlecę.
Jezu, już nie powiem, gdzie ty i w czym ty siedzisz
Leżę.
Masz DS.
u mnie.
Nie mam DS-a, to jest ten problem. I ja wiedziałem, że mnie to zabije, nie?
No właśnie, bo jest...
Brak DS-a.
Czekaj.
Uciekaj ty może, lepiej.
Ja jestem na pół wstania już.
Ja się wracam.
Jest! O! Dosłownie na samym krańcu byłam.
Ja przyjmę hit. No w sumie ja wezmę hita jak ktoś.
Dobra, dobra. No, no!
Kurwa!
No uderz mnie.
<laughs> To! On będzie wracał do bramy.
A to była piąta ranga i być może to był Rusak? Nie wiem, w sumie dziwne, dziwne znaczki ma.
A Don, ty jeszcze nie wisiałeś.
Będę tutaj wisieć. No.
Ej, Hubert, ty jesteś tutaj.
No nie! No nie! Wypierdzielaj. O.
A ja tak samo miałam. Dosłownie przy tej granicy. A może... Będzie?
Gdzie on jest?
W bramie. Podnosi mnie.
Umrzesz. Albo masz
Oho.
No! Ja pierdzielę, co debil tu kamienie kładzie! Pozabijać się można o to!
O!
Zrobił.
<laughs>
Nas nie dogoniat.
Zrobił! Ale masz kartę czy coś? A masz DS-a.
Tylko żebyś trafił.
I zaraz ci pokażę, że nie, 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 nie. T-Bag. Gdzie był T-Bag? No on miał palącą potrzebę.
No mówiłem, no serio.
A nie.
Hej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.